Przyjemnych wrażeń, no i żeby było dobrze, nie?
Ja tobie też powiem.
Odezwij się.
Jasne.
Ty też.
Jak przyjedziesz do domu, no to też się odezwę. Ja tam szybko i napiszę, że wyjeżdżasz już, nie?
Tutaj sobie już wszystko popytasz.
No, ogarnę. No nie ukrywam, jest ciekawie. Moja pierwsza solo podróż, gdziekolwiek za granicę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O, zajebista pogoda. Jest kurwa 10. Pokój dostanę dopiero około godziny 12, a jestem tutaj od 6. Generalnie no trochę dziwnie. Jak przyjechałem, to widzieliście, jak wyglądałem skulony z bluzą. Około 12 wrócę już do tego hotelu, może już będzie pokój i ja naprawdę marzę po prostu o prysznicu. Ale wiecie co? Przy takim widoku, nie wiem, czy to będzie widać. To ja zapominam o tym, że potrzebuję się umyć. Czegoś mi brakuje. No, pasuje. <laughs> Kurde, powiem wam, naprawdę ciężko, chociaż nie wiem, chyba narzekam. Jak byłem w hotelu około 7 już, to do pokoju wszedłem o 11. No dlatego, że nie wiedziałem, o której do końca dostanę ten pokój, no to tak jak wiedzieliście, poszedłem na spacer w długich spodniach, długich skarpetach, czarnej przepoconej koszulce po podróży i to była po prostu mordęga. Zrobiłem sobie 5 km takiego spacerku, a teraz jak już jestem ogarnięty, idę dalej. Wybaczcie, taki trochę negliż, ale prawdę mówiąc, zaczynam się oswajać z tym, że chodzenie bez koszulki nie jest takie przypałowe, jak było kiedyś. Uznałem, że sobie teraz trochę pobiegam. Spędzę ten wieczór w taki sposób, bo za 20 minut około mi się zaczyna kolacja w hotelu, a później jeszcze muszę coś sobie porobić. Tak sobie po prostu postanowiłem, że pobiegam, zobaczę, co tu jest wokół. Moje takie pierwsze wrażenia z tej miejscowości są takie, że jest to taka wieś na Pomorzu. <laughs> Trochę. Ale co, spoko, na pewno takich widoków na Pomorzu nie ma, chociaż jakby się człowiek postarał, to może i by się znalazły. Strasznie dużo tutaj aut i skuterów jeździ. Nie ma tutaj w ogóle żadnych takich chodników, ścieżek dla pieszych. Dlatego trzeba uważać. Ale spoko. Taka trochę gówniana ciekawostka, bo pewnie się zastanawiacie, dlaczego <laughs> nagrywam papier toaletowy. Bardziej chodzi mi o ten znaczek. W Grecji nie wyrzuca się zużytego papieru toaletowego do toalety, bo są bardzo wąskie rury kanalizacyjne i żeby ich nie zapchać. Dlatego zawsze przy toalecie jest kosz.
Jestem ciekaw, kiedy zacznie mi jebać w pokoju. A tak poza tym to zapomniałem, nie zapomniałem, włączyłem sobie zły trening na zegarku i mam bieg na sali. Czyli chyba raz, że źle zliczyło mi źle kilometry, a dwa, nie mam zarejestrowanej mapki, jak biegłem. Kolejny dzień, muszę się spieszyć, bo mam wykupioną wycieczkę dzisiaj i idę na zbiórkę, a w hotelu mieliśmy opóźnione śniadanie i trochę przypał. Ale już przynajmniej wiem, gdzie iść, no bo idę pod sklep dla kurwa. Dla Polaka zawsze to będzie śmieszne. Ale zrobiłem jeden przypał. Żeby nie zabierać całego perfumu ze sobą, to wziąłem próbki, które dostałem przy zamówieniu. Zawsze dostawałem próbki męskie, nie? A teraz już się spieszyłem wychodząc, otwieram tą próbkę. Psikam się i tak kurwa coś czuję, że chyba coś nie pasuje. I się wyjebałem <laughs> damskim perfumem. Ale mam nadzieję, że ma chujową trwałość. Najwyżej jakby ktoś się zastanawiał, to jaki płyn do płukania mam. <laughs> O kurwa. Już po wycieczce ja znowu biegam, bo szczerze, to nie ma za dużo co robić. <laughs> Dobra, biegnę dalej. Jestem teraz na winie. Jest już wieczór. Jest 2115.
2, 1, 1, 5!
Dzisiaj dwie albo trzy osoby do mnie napisały, z kim jestem. Jestem sam. Jeden kumpel, którego pozdrawiam, Kamil, napisał, że damn, that's sad, bro. Nie. Dlaczego tak uważam? No bo dlaczego jakby to, czy jestem szczęśliwy, czy nie, miałoby definiować to, że jestem z kimś. Od długiego czasu chciałem tutaj przyjechać. Niekoniecznie na Zakynthos, ale po prostu do Grecji. I nigdy wcześniej nie miałem sposobności zrobienia tego z kimś. Skoro nadarzyła się okazja, to dlaczego miałbym tego nie zrobić? Po prostu. Najlepsze w tym jest to, że od początku, kiedy to jestem, nie czuję się samotnie. Dlaczego? Bo jedna z właścicielek hotelu, w którym jestem, bardzo dobrze się mną zaopiekowała, jak przyjechałem. Zacząłem rozmawiać z różnymi randomowymi ludźmi, którzy naprawdę byli dla mnie mega, mega mili i przyjacielscy. Zauważyłem coś takiego, nie wiem, czy to jest mój problem, czy kwestia otoczenia, że w pewnym wieku bardzo ciężko się zorganizować większą grupą. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest się starszy, ma się więcej obowiązków, no ale naprawdę z moimi najlepszymi przyjaciółmi, żeby tak się zorganizować większą grupą, no to są miesiące planowania <laughs> niekiedy. A też nie zawsze to wychodzi.
To jest już dzisiaj mój ostatni dzień. Idę sobie z buta spacerkiem do miejscowości Laganas, która jest taka trochę bardziej imprezowa. Dałoby się tam przyjść wieczorem, ale prawdę mówiąc chciałem nawet. Jednakże tutaj jest generalnie bardzo duży problem z oświetleniem ulic. I jak sobie tak pierwszego dnia szedłem i zobaczyłem przelatującego nietoperza, to uznałem, że jednak zawrócę. <laughs> A jednak no faktycznie jakbym gdzieś zawędrował do jakiegoś baru i troszeczkę odleciał, to mógłbym mieć problem z powrotem. Wchodząc do normalnego miasta jest coś takiego to jak chodnik. Bardzo miła odmiana. No, ciekawe. Słuchajcie, ja sam lubię tatuaże, ale to jest <laughs> chyba lekka przesada.
Człowieku, żyj. Nie powinniśmy jako ludzie ograniczać się poprzez pewne nieistniejące bariery. Dla wielu osób robienie rzeczy samotnie, tym bardziej podróżowanie, jest barierą, którą ciężko przeskoczyć. No ale pomyślcie sobie, ile rzeczy mogło was ominąć przez to, że nie chcieliście ich zrobić samemu. No bo wiecie, życie mamy tylko jedno. I to do nas należy, ile z niego wyciśniemy i jak je przeżyjemy. Pamiętajcie o tym, kiedy zwątpienie najdzie wasze myśli.